Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout 4. Słuchajcie, co robimy? No, co robimy? Musimy przede wszystkim posprzątać tu u nas, to znaczy tak, tu sobie zrobimy bazę wypadową, jakby na dalszą część przygód. Weźmiemy najpotrzebniejsze rzeczy i pójdziemy na posterunek Bractwa Stali po kolejne zadanie. Tak, dobra, zrobimy tak. Najpierw sprawdzimy, co my tu mamy przy sobie. Rzeczy niektóre byśmy... No, kriogeniczny... Nie, bo on zamraża mi, jest niepotrzebny. W sumie to też nam nie jest potrzebne. Dobra, teraz tak. Tutaj mamy inteligencja, to na razie też ubiór. Nie będziemy z tym łazić przecież. Antyrady, weźmiemy sobie dwa, antybiotyki sobie weźmiemy, chrupiące dziki mutowoc, to też weźmiemy. Żarcie to na pewno weźmiemy. Jabłka Dandy Boy, 3 rady, to spoko, możemy wziąć. Mentaty to sobie zostawimy tu. To też mi się wydaje, bo tam chyba też nie ma za bardzo gdzie zrobić to mięcho. Czyli musimy to wszystko pozostawiać. Odloty. To na razie też. Wszystko. Pojemnik z krwią, psycho, może tak. Rad X, odporność na promieniowanie. Może sobie tak weźmiemy. Steel boje to nam niepotrzebne. Stymulant, wiewiórka, to będzie wygrzew, to też może weźmiemy sobie tak. Wypas żelki. Dobra, to by było to. Tutaj to nic. No i właśnie, teraz tak, lecimy z tym. Srebrny zegarek. Tak. Nie, w sumie to nie tak. Chwila, chwila. Chwila, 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 chwila. Bo teraz tak. Źle to zrobiłem, bo przecież śmieci to wszystko weźmiemy, słuchajcie.
O. No właśnie. Amunicji jeszcze jedynie co to tak. Tej nie potrzebuję, tej też, tej też, tej też nie, tej też nie, do strzelby też nie. Tak, to też nie, rdzenie to jak najbardziej. Dobra, a resztę to sobie wsadzimy tutaj. Tak, schowaj wszystkie śmieci. No i dobra, 111, słuchajcie, ważymy. Spoko, idziemy. A, może słuchajcie, nie, bo nam się, aha, nam co tu tam... Nam jest tak słabość, ospałość, przemęczenie, zioło się. Co to tak, to tak, to, ospałość. Co, się chciało więcej, położyć się więcej? A która to godzina jest niby? Czekajcie. Trzecia, 15. Nie, no niech nie przesadza, no co, no zwariował. Idziemy, tu nie ma na co czekać. Dobra, tylko jeszcze jedną rzecz chciałem. Gdzie jest nasz... O, jest, jest, chodź, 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 chodź. Ile ty masz rdzeni? 6 rdzeni aż przy sobie masz. Dobra, nie, miej tyle. Idziemy. Idziemy, słuchajcie. Napijemy się może jeszcze tylko. Aha, dziękuję. Nie tej oczyszczonej wody. Czy mamy tutaj jeszcze, kurde, butelki jakieś? Butelka jest, ale to nie jakaś taka... A pusta butelka? Nie ma, dobra, idziemy. Idziemy. Sprawdźmy amunicję. Dobra. Bourbon i psia karma. No, bourbon to chyba trutka na szczury. To bym wziął. Dobra, idziemy. Idziemy złożyć raport, słuchajcie.
Ale się wylegiwują, no. Zobaczcie. O, tu jeszcze naboje. Wcześniej, kurczę, ich nie zauważyłem. Mentaty. Mięso z muchy, to weźmiemy. Czekajcie, może tu gdzieś też coś koło nich leży. To już wszystko. Wszystko. To już tylko... Tutaj, kurczę, zaatakowały ich te gule. Wstrętne gule. Dobra. To idziemy zameldować. Flaga powiewa. Ta flaga Bractwa Stali.
Glad to see you alive and well, sir.
Are we in luck, sir?
Mission accomplished. We have the transmitter.
Finally, some good news for a change. Nice work, sir.
I didn't do it alone.
No. No. Tak, tak. Co, głupio ci teraz?
Good, you're back.
No.
Aylin, Rhys, it's time to welcome our newest recruit to the recon team. He shows a lot of promise, and with the proper guidance, I think he has the potential of becoming one of the best.
Tak jest. Nie zawiodę.
Thanks. I promise not to let you down.
You don't have to prove anything else to me. Getting that transmitter was enough.
So you decided to stay, huh? I expected you to take your payment and run.
I don't have to prove anything to you.
Yeah, you do.
Hehe.
You need to prove that you aren't going to put a round in my back the minute I turn around.
Rhys, that's enough. Like it or not, you're going to have to learn to work together. And you need to understand what it means to be a part of the Brotherhood. We're not soldiers of fortune. We're an army, and we've dedicated our lives to uphold a strict code of ethics. If you intend to stay within our ranks, you need to obey our tenets without question.
Kodeks etyczny.
Are you gonna teach me this code of ethics?
If you were paying attention in ArcJet, you should have learned some of it already. The rest will become apparent as you spend time with your fellow soldiers. Now, since I know you're eager to get started, I'll get right to the point. I only ask for two things from anyone under my command: honesty and respect.
You fall in line, you stay in line. I give you an order, and you follow it. It's as simple as that. Now, before I release you to Haylen and Rhys for your assignments, there's one last order of business. From this moment forward, I'm granting you the rank of Initiate. This is only a training rank. I'm not permitted to grant ranks any higher than that.
Zabroniony?
Why can't you promote me beyond Initiate?
Only an elder can promote you beyond Initiate. After we get the transmitter up and running, I'll call in and see what I can do.
Okej. Jasne.
Fair enough.
Outstanding, soldier.
Ad Victoriam, Initiate.
He doesn't even know what that means, Haylen.
Ad Victoriam means to victory. In our eyes, defeat is unacceptable because we're fighting for the future of mankind. Our rallying cry is more powerful than any weapon you could ever carry. Remember that. Now, I need you to report to Haylen or Rhys for your next assignment. Dismissed, soldier.
No dobra. Okidoki. Dobrze, dobrze. Teraz tak. Czy my tu mamy już wszystko, żeśmy wzięli i nic nie ma? Dobra. Dobra, najpierw weźmiemy od niej zadanko, bo ją bardziej lubię.
Haylen?
Rhys still giving you the cold shoulder?
A gdzie ty idziesz?
So, are you ready to take on your first assignment?
Dajesz. A czym się zajmujesz?
What exactly does the scribe do for the Brotherhood?
We do everything that the pilots and the soldiers need to keep all of their operations running. All the scientific research, the repairs, the tactical planning, <laughs> you name it.
Temperowanie ołówków.
We do all of the technical work. Of course, I'm a field scribe, so I'm boots on the ground with the soldiers, but I kind of like pulling the trigger every once in a while.
Tak, na strzelnicę.
Anyway, I won't bore you with any more of the details. You ready to head out on your assignment?
Tak.
Ready.
Great. Let me explain what I need you to do. One of the Brotherhood's most important duties is the recovery and preservation of technology that was lost when the bombs fell. I have a list of locations that contain artifacts we need you to recover in order to have them cataloged and studied by our scribes. Here, this should cover all the information you'll need to find your first artifact. Good luck, and be careful.
Dobra. Bank krwi, Great Mass. Zdobądź w tym miejscu przedmiot, czujnik przepływu. Dobra, i teraz ty, gościu. Dajesz zadanie i nie...
Excuse me.
All right, out with it.
Przepraszam.
What's your game?
Kombinuję. Znowu urażony.
I hope I haven't offended you again.
Offended? Hardly. I'm just trying to figure you out. You're not the military type. You're a loner. So I can't figure out why you're sticking around.
No.
You got what you wanted, so why don't you hit the road?
No w sumie ma rację, nie? Dobre pytanie.
No, nie chcę tutaj za bardzo zdradzać, nie? Bo to w sumie bractwo ma mi pomóc w tym, a ja nie chcę jakby zdradzać tutaj. Chcę mieć spokój.
Hello?
No tu.
I just want to be left alone.
That's just it.
Ach.
You don't get to be alone. The Brotherhood is all about the team.
A, to też kiepskie. No właśnie.
There are no individuals, no heroes. The sooner you realize that, the sooner I might start trusting you. <sighs> Look, I'm gonna cut you some slack because Danse trusts you. But if you step out of line and put any of my brothers or sisters in danger, I'll make sure you regret it.
A w sumie tego Rysa bardziej chyba lubię.
So, ready for your assignment, hero?
Ready.
Tak jest.
Then listen up. Like it or not, one of our most important duties is to keep the Commonwealth clear of the trash. I'm talking about mutants, ghouls, synths. The abominations the damn eggheads caused when they started playing with their toys. This op is simple. I'm gonna send you to a target, and you're gonna terminate everything that calls it home. All the details you need are right here. Don't come back until the job's done.
Okej, za czystość wspólnoty. College Square. Oczyść teren z wynaturzeń. Ty, ale dobra, coś mam do niego jeszcze? Dawaj jeszcze. Chcesz gadać? Ono tu.
Hey.
You've got your orders. Move like you got a purpose.
Nie no, zara. Aha, okej, bo nie ten. Dobra. Wiecie co? Pójdziemy, ale najpierw, słuchajcie. Wyjdźmy z tego. Prześpimy się, chociaż tu zasejwujmy. Jest okazja. Ach, nie, nie. Rdzeń to ja sobie wezmę. Dobra. Ja im nie wierzę. Chyba że... Czekajcie, a gdzie my dostaliśmy zlecenie? Tutaj gdzieś. To blisko w zasadzie. To wiecie co? To tu blisko. Gdzie jeszcze? Nigdzie. Aha, no dobra, ale możemy mieć zaraz dane. To jest tak. College to czy to i bank krwi. To to, a to? Wesprzyj oddział zwiadowczy bractwa. Dobra, no właśnie. I teraz zobaczmy mapę. Gdzie tutaj to jest?
Tutaj Bank Krwi Greater Mass. To tutaj byśmy na pewno wzięli sobie ten strój, pancerz, ale myślę, że tutaj też są dwa zadania nawet. College Square. Dobra, wiecie co? I tutaj jest posterunek policji w Cambridge. Dobrze, to wiecie co? Dobra, to ja wezmę, no nie wiem, czy weźmiemy ten. On ma lepszy, nowszy. Jakby się mógł zamienić, ale chyba raczej nie. Dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd. Dobra. To jest tak, tylko że tam tutaj będzie to zadanie wisiało w powietrzu. To jest posterunek i to jest wesprzyj oddział, dobra. Musimy to wesprzyj. O, tak zrobimy. Dobra, to gdzie idziemy? Tutaj idziemy. Przypominam, że dzisiaj będą dwa odcinki. Jeszcze jeden tak gdzieś z 5 minut ten potrwa. I zaraz będzie kolejny. I słuchajcie, zrobimy tak, że ja nawet nie będę przerywał to jakimiś tam cześć, tam no i coś tam, coś tam. Tylko po prostu no zacznę jakoś tam sobie ten filmik, przerywnik zrobimy i po prostu kolejny odcinek będzie zaraz na kanale, nie? Dobra, wiecie co, bo ja tutaj, to ja wezmę chyba, dobra, tutaj tak, dobra. Jeszcze tak patrzę, kurczę. No, właśnie najpierw zrobimy coś takiego. Zrobimy tutaj ten college. Wrócimy się do posterunku, pójdziemy do Grey Garden, tam zostawimy, wyniesiemy stąd rzeczy jakieś tam, co tutaj żeśmy wszystko jakieś tam znaleźli i wyniesiemy, kurde, tutaj. A później pójdziemy tu. Dobra, dobry plan. Hehe. Najpierw to trzeba teraz to dziadostwo oczyścić wszystko. To jest jakieś przejście. Hej, tu jakieś groby są. Dobra. Aha, tędy się nie da przejść. Już trochę ciemno się robi. Niedobrze. Dobra, tu mogą być gule. Na bank. O, proszę. Szczerze powiedziawszy, to ja może bym nawet zostawił, kurczę, swój ten. Aj, dobra. Zostawimy, bo tu jesteśmy blisko. Zostawmy, kurczę, ten nasz pancerz wspomagany. Przecież, kurde, po co my w ogóle go wzięliśmy? Na mnie nie patrzcie.
The Commonwealth isn't getting any safer with you
Rdzeń sobie wezmę.
hanging around the police station. Get going.
Wiecie co? Tu jest gdzieś safe nasz, był taki tu. No właśnie. Weźmiemy tu, sobie schowamy. To rdzenie trochę ważą. Dobra. Chodź tutaj, piesku. Dawaj te rdzenie. Zobaczcie, ile jest ten. Idziemy na golasa. A jest. Tu zostawimy nasz ten. No. Dobra.